O, i tu i skręcamy, oj, tak, Armii Krajowej i tu idziemy do Armii Krajowej. Tu mamy ujęcie wody, tu jest ten budynek, budynek czego? Nie przepompowni, a stacji uzdatniania wody.
Przepompowni tam? Mhm.
O, i projektant nawiązał do osi tej jezdni, do osi tej jezdni, o, i stąd taki tutaj łuk wyszedł, prawda? A tutaj idzie, o, to, ta ścieżka, która jest obecnie, widzicie? O. To jest ta, która obecnie jest. Przechodzimy przez mostek, o, i tutaj, o, i potem już wchodzi.
Chodzi w to, tak?
Tak, i tam, do, tu, to, to troszeczkę coś powiem tutaj. Tu nie jesteśmy na swoim terenie. Tu wchodzimy w teren prywatny. To jest prywatna działka, yy, wiem czy ja, uzdrowiska. Uzdrowiska, czyli chyba tego Strzeleckiego. Czyli tutaj wchodzimy w tą prywatną działkę z tą naszą inwestycją. No tu będzie urządzenie mostowe, wiadomo, bo musi być. I tu już wchodzimy w nasze, na, na, w nasz teren. I to...
A to jest droga równoległa do Wczasowej.
Tak? Nie, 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 prostopadła, prostopadła do Wczasowej.
Nie, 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 prostopadła.
A, prostopadła.
Prostopadła, bo tutaj z Armii Krajowej wchodzi przez to.
To jest od końca, od Armii Krajowej.
Aha.
Tak, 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 od Armii Krajowej tu wchodzimy, to znaczy od Armii Krajowej, z tego, z tego obejścia, z tej odnogi, tak.
Z tej odnogi, z tej odnogi, tak.
Ktoś jeszcze nie podpisał?
Tutaj takim, to takim punktem jest właśnie ta stacja uzdatniania wody, żebyście się zorientowali, gdzie jesteście. I tutaj leci do, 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 do Wczasowej i tutaj do ściany lasu.
Mhm. Ściana lasu tutaj.
Tu, tu, tu jest mniej więcej ściana lasu.
Tak, tak. Dziękuję.
I tutaj potem przez las, tak jak tutaj widzicie Państwo, nic szczególnego.
Ale teren lasu, tak, panie wójcie?
Tak, tak, to, to, nie, to nie jest nasz teren. To też specustawą trzeba będzie, że tak powiem, wykupić. Ja, ma, ja mam koszty tak mniej więcej, jak będziecie chcieli, to podam.
A jakie koszty?
Z, zaraz podam. I do, dochodzimy do ulicy Wczasowej. I tutaj ulicę Wczasową mijamy. I to jest taki trakt trzymetrowy, yy, pieszo-rowerowy.
Mhm.
Do zejścia technicznego, które jest tutaj w urzędzie. A tu jest już Wczasowa. I myśmy tak posklejali, bo to jest z, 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 taki, to jest, żeby wiedzieć o koncepcja zagospodarowania terenu.
To jest koncepcja.
Ale na tej bazie jest, będzie już precyzyjny projekt. I tu widać projektowana nawierzchnia jezdni, yy, nawierzchnia ciągu pieszo-rowerowego, a zieleń to co to jest? Yy, projektowana zieleń.
A ile on ma sze- szerokości ta ulica?
Yy, pięć metrów, a ścieżka trzy.
I jaki jest koszt, panie wójcie, tego?
To ja tam mam, to ja tam mam ściągi, to, to powiem, nie? Tak. Mam y, przygotowany ten kosztorys, on nie jest precyzyjny co do, co do grosza, tylko tak około, około, ale to tak załóżmy do tysiąca, tak błąd tysiąca złotych. E, więc tak, oświetlenie tego odcinka drogi będzie kosztowało sto sześćdziesiąt tysięcy złotych, to znaczy wykonanie tego.
Kanalizacja deszczowa osiemset tysięcy. Sama droga, sama droga dwa miliony. Most, most, obiekt mostowy przez tą rzeczkę dwieście czterdzieści tysięcy. Skab-, skablowanie, proszę Państwa, ja nie kłamię. Skablowanie linii wysokiego napięcia trzysta tysięcy złotych, czyli reasumując trzy i pół miliona. Oprócz tego należy dokonać wywłaszczenia, wywłaszczenia od lasów państwowych, tam gdzie jest ta sieć energetyczna, i wywłaszczenia od, od, od uzdrowiska terenu. Jest to osiem tysięcy dwieście czterdzieści metrów, osiem tysięcy dwieście czterdzieści metrów kwadratowych gruntów. Przyjmując, że w tym rejonie metr kwadratowy kosztuje sto złotych, daje to osiemset dwadzieścia cztery tysiące złotych samo wywłaszczenie. E, dalej, dodając te wszystkie kwoty, daje kwotę cztery miliony trzysta dwadzieścia cztery tysiące złotych.